Oznacza to, że system bankowości preferowany przez anarcho-kapitalizm zakłada zwiększanie, a nie zmniejszanie nierówności w społeczeństwie. Ponadto większość firm, co wykazaliśmy w sekcji C kropka pięć kropka jeden, opłaca swoje inwestycje ze swoich własnych oszczędności, co utrudniłoby bankom przeznaczanie tych oszczędności na pożyczki, gdyż w każdej chwili mogłyby zostać wycofane. To zaś mogłoby mieć poważne konsekwencje dla gospodarki, gdyż banki odmawiałyby finansowania nowych inwestycji po prostu z powodu niepewności, jakiej doświadczają szacując, czy dostępne im oszczędności można pożyczyć komuś innemu. Ostatecznie trudno byłoby pożyczyć komuś oszczędności klienta, który prawdopodobnie zażąda ich zwrotu w którymś momencie. A z powodu odmowy finansowania nowych inwestycji szybki rozwój mógłby się zachwiać i obrócić się w kryzys, gdyż firmy nie znalazłyby zleceń niezbędnych do tego, by kontynuować swoją działalność. A zatem, czy siły rynkowe wykreowałyby zdrową bankowość? Odpowiedź brzmi, prawdopodobnie nie. Naciski na banki, by czerpać zyski, weszłyby w konflikt z potrzebą utrzymywania proporcji między oszczędnościami a pożyczkami, a więc i z zaufaniem klientów. Jak przekonuje Wray, ponieważ banki są firmami dążącymi do osiągania zysków, znajdują sposoby, aby zwiększać swoje wierzytelności, które nie pociągają wcale za sobą zwiększania wymagań co do posiadanych rezerw, a jeśli banki podzielają oczekiwania zysków ze strony swoich przyszłych dłużników, to mogą tworzyć kredyty, by pozwolić im na dalsze realizowanie ich projektów slash inwestycji. O P. C I T. S. dwieście dziewięćdziesiąt pięć, S. dwieście osiemdziesiąt trzy. Można to zobaczyć w danych historycznych. Kindleberger zauważa, że rynek w okresach szybkiego rozwoju będzie tworzył nowe formy pieniądza, aby obejść ograniczenia narzucone podaży pieniądza. O P. C I T. S. sześćdziesiąt trzy. Na przykład jednym ze sposobów jest kredyt handlowy. Podczas monetarystycznych eksperymentów w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku miała miejsce deregulacja, a narzucone przez bank centralny ograniczenia podniosły stopy procentowe i wytworzyły swoisty hazard w etyce bankowej. Banki zaczęły tworzyć coraz bardziej ryzykowne pożyczki, aby pokrywać wzrastające koszty wydawania wierzytelności. Rosnąca konkurencja ze strony niebanków i szczelna polityka monetarna zmusiły banki do obniżenia standardów i zwiększenia stóp wzrostu, ażeby spróbować rosnąc znaleźć swoją drogę do rentowności O P. C I T. S. dwieście dziewięćdziesiąt trzy. Zatem pieniądz kredytowy, dekretowy środek płatniczy, stanowi próbę przezwyciężenia niedoboru pieniądza w kapitalizmie, w szczególności pieniądza metalowego. Naciski, jakich doświadczają banki w naprawdę istniejącym kapitalizmie, wciąż byłyby odczuwane w czystym kapitalizmie. Prawdopodobne jest, co przyznaje Rekie, że pieniądz kredytowy nadal byłby tworzony w odpowiedzi na popyt ze strony biznesmenów, chociaż, jak sobie wyobrażamy, nie na tym samym poziomie, na którym to teraz ma miejsce.
Banki, szukające zysku same ze swej natury i z powodu konkurencji o klientów, znalazłyby się w potrzasku między utrzymywaniem stałej wartości swojego interesu, to znaczy swoich pieniędzy, a potrzebą maksymalizacji zysków. Gdy nastąpi okres szybkiego rozwoju, banki odczują pokusę wprowadzenia pieniądza kredytowego w celu utrzymania boomu, gdyż zwiększenie stopy procentowej byłoby trudne i potencjalnie niebezpieczne, z powodów, które wymieniliśmy powyżej. Zatem jeśli pieniądz kredytowy się nie pojawi, to znaczy banki będą działały w zgodzie z tezami austriackimi, że pożyczki muszą równać się oszczędnościom, to wtedy wymagany wzrost stóp procentowych zrodzi kryzys. Jeżeli natomiast pieniądz kredytowy się pojawi, to wtedy niebezpieczeństwo przeinwestowania stanie się coraz bardziej prawdopodobne. Tak w ogóle, to cykl koniunkturalny stanowi nieodłączną część kapitalizmu. Nie jest więc wywoływany przez czynniki zewnętrzne, takie jak istnienie rządu. Jak zauważa Rekie, dla Austriaków nieznajomość przyszłości jest endemiczna op. C I T S sto siedemnaście, ale pobłaża on myśleniu, że tak nie jest, kiedy mówi się o inwestycjach. Pojedyncza firma nie może wiedzieć, czy projekt inwestycyjny zrodzi strumień zwrotów, niezbędny do zatrzymania strumienia zobowiązań płatniczych, przedsięwziętych w celu sfinansowania projektu. I nie mogą tego też wiedzieć banki, które opłacają ów projekt. Nawet gdyby bank nie był przy nadmiarze oszczędności kuszony, by dostarczać pieniądza kredytowego, nie mógłby przewidzieć, czy inne banki zrobią też to samo, ani czy finansowany przezeń projekt odniesie sukces. Firmy, szukając kredytów, mogą zwrócić się do elastyczniejszej konkurencji, praktykującej do jakiegoś stopnia bankowość zdawkową, i nieelastyczny bank może doczekać się zmniejszenia swojego udziału w rynku i zysków. W końcu banki komercyjne zazwyczaj wchodzą w związki ze swoimi klientami, aby ograniczyć niepewność związaną z tworzeniem pożyczek. Odkąd bank wejdzie w związek z klientem, ma silną motywację, by zaspokajać popyt tegoż klienta w raj, op. C I T S osiemdziesiąt pięć. Istnieje przykład w pełni sprywatyzowanych banków. Mianowicie w Stanach Zjednoczonych, które pozostawały bez banku centralnego po roku tysiąc osiemset trzydziestym siódmym. Było tak, że główne banki Nowego Jorku znajdowały się w potrzasku między spełnianiem swojej roli jako poszukiwaczy zysków, która to rola sprawiała, że przyczyniały się do niestabilności kredytów, a pełnieniem roli posiadaczy depozytów kraju. Ta rola z kolei sprawiała, że musiały one być strażnikami chroniącymi owe depozyty przed niestabilnością tworzoną przez samych siebie. Kindleberger, op. C I T S osiemdziesiąt pięć. W Szkocji bankowość była nieuregulowana w okresie między tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim a tysiąc osiemset czterdziestym piątym rokiem, lecz czołowe banki komercyjne gromadziły banknoty wypuszczane przez mniejsze banki, tak samo jak to czynił w tym samym czasie drugi Bank Stanów Zjednoczonych. Banki te były gotowe wymieniać je na bilon, jeśli sądziłoby się, że mniejsze banki mają wypaść z biznesu. To znaczy, że czołowe banki komercyjne służyły jako nieformalny kontroler podaży pieniądza.
Jeżeli zaś chodzi o resztę, to, jak to często jest, dowody historyczne mocno świadczą przeciwko teorii, co można wykazać na przykładzie banków prowincjonalnych w Anglii w okresie od tysiąc siedemset czterdziestego piątego do tysiąc osiemset trzydziestego piątego roku. Dzikiej bankowości w stanie Michigan w latach trzydziestych dziewiętnastego wiek i ostatnich doświadczeń z deregulacją bankowości w Ameryce Łacińskiej op. C I T S osiemdziesiąt dwa. I powinniśmy jeszcze zauważyć, że w okresie deregulacji w Szkocji miało miejsce parę wojen bankowych, które wymusiły upadłość kilku mniejszych banków, gdyż większe odmawiały honorowania wypuszczanych przez nie pieniędzy, oraz że miał miejsce krach jednego z najważniejszych banków, jakim był Ayr Bank. Kindleberger przekonuje, że instytucja banków centralnych wyrosła, by narzucić kontrolę niestabilnym kredytom, a więc wcale nie spowodowała ich niestabilności, jak to utrzymują prawicowi libertarianie. I, jak zauważamy w sekcji F dziesięć kropka trzy, U S A cierpiały na ogromną niestabilność gospodarczą w tym okresie swej historii, kiedy nie było banku centralnego. Zatem, jeżeli pieniądz kredytowy jest przyczyną cyklu koniunkturalnego, to pozostaje bardzo prawdopodobne, że czysty kapitalizm wciąż będzie cierpiał na tę przypadłość, w takim samym stopniu, jak naprawdę istniejący kapitalizm, albo wskutek wysokich stóp procentowych, albo przeinwestowania. Niepomyślne eksperymenty monetarystów w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku dowodzą, że kontrolowanie podaży pieniądza jest w ogóle niemożliwe. Popyt na pieniądz zależy od zapotrzebowania w gospodarce i każda próba jego kontroli zakończy się niepowodzeniem i spowoduje głęboką depresję, zazwyczaj za sprawą wysokich stóp procentowych. Stąd też cykl koniunkturalny jest zjawiskiem endogennym, powodowanym przez normalne funkcjonowanie kapitalistycznego systemu gospodarczego. Tezy szkoły austriackiej i prawicowych libertarian, że kryzys wyrasta z rozkwitu, ale przyczyna tego jest totalnie niepotrzebna. Błędne inwestycje z inspiracji rządu Rekie, O P, C I T, S siedemdziesiąt cztery, są po prostu błędne. Przeinwestowanie rzeczywiście występuje, ale nie z inspiracji rządu. Występuje ono z inspiracji banków, potrzebujących czerpać zyski z pożyczek, oraz z potrzeby biznesmenów, by zdobywać fundusze na inwestycje, dla których banki tworzą zaplecze. Mówiąc prościej, za sprawą samej natury ustroju kapitalistycznego.